Cześć, witajcie z tej strony Fexray, a dzisiaj jesteśmy znowu na słonecznej krainie. Tak, jak widzicie, mam już żelazne EQ enchantowane i Sharpness 1 mieczyk, taki kilof, łopatę zwykłą i siekierkę efficiency na pierwszy level. Haha. Tutaj nie mam już skrzynki, mam tylko piecyki, które też muszę przynieść do domku. W domku też nie mam piecyków. Są dwa łóżka, właśnie. Muszę to przenieść tu. Bo tutaj śpię na przykład ja, a tutaj gardigame.pl. Nie wspominałem jeszcze w poprzednim odcinku o nim, ale on mieszka ze mną i ze mną będzie nagrywał. Oj, sorki, za dźwig. Ze mną będzie nagrywał. Tylko teraz musiał sobie mikro ogarnąć. Ale ogółem link do jego kanału będziecie mieli w opisie. I tak, to jest magazyn, który właśnie zrobiłem. <laughs> Aha. Tutaj mam mięso, tutaj mam owoce i warzywa. No to nie wiem. Nie miałem gdzie tego włożyć. Tam piszę owoce, ale miało być owoce i warzywa. Ale się nie zmieściło. Tutaj mam EQ. To są też itemki Haxena. Jezu, jakiego Haxena? Sorki, sorki ludzie za Skype'a. Ale nagrywam to. Na spontanie. Teraz będzie Skype. Dobra, mniejsza z tym. To są itemki Gardiego. Tak, tutaj mamy książeczkę Protection, Efficiency, Sharpness, Protection, Power. Dużo iron tych armorów i golden armorów. Ogółem dużo armorów dla konia. Golden chestplate, Nether. Magma Cube, Magma Cream. Dobra. Nether Wart, Soul Sand, Nether Brick. No to co widzicie, chyba znacie. A jak nie, no to to jest Block of Quartz. Tego nie musicie znać. To jest bardzo podobne do bloków żelaza. Tutaj mamy drewno. Bardzo mało drewna. Itemki z drewna. O, będę musiał sobie zasadzić, żebym nie musiał latać. Tak. Cobble, mało kobla. No i itemki inne. Sorki za ten, ale mam katar. Fire Resistance, Strength. Tak, wszystko przedłużone, znaczy Fire jest przedłużony, a Strength wzmocniony.
Jeszcze będę musiał zrobić rzucane potki na speeda. O, tutaj książeczka. Co ona tu robi? O, jest. Dobra. Siodła. Bardzo dużo. Zresztą. Płyty, papier, szkło, wełna. Wszystko. Dobra. Gravel. Jeden gravel. Bida. Bieda. Bieda, bieda. Dirt. Nieprzetopione nie ma. Surowce przetopione. Tak, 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 tak. Widzicie, mam dosyć dużo tego. Ale znaleziska diaksów będziecie mieli na tak jakby outrze. No, to nie będzie outro, ale zrobię takie jakieś przyciemnienia i będzie dobrze. <laughs> Zrobię przyciemnienia i będą te urywki. Dobra, mieszać. No i to by było chyba na tyle. Tutaj Nether. Tutaj był Pigman. Tutaj był Pigman. Pigman to był Pigman. O, co tam się dzieje? Wytyfy? Kto tam się buduje? A właśnie, jeszcze nie pokazałem wam mojej farmy trzciny. Tam będzie farma ogółem taka zboża, melonów. Melonów, dyń. Wszystkiego ogółem. I z góry przepraszam za poprzedni odcinek, za te bardzo ciche mikro, ale nie sprawdziłem, jaka jest głośność i no po prostu zlamiłem. To zaraz odniosę do magazynu, ale najpierw jeszcze tam pokażę. Mamy chyba jeszcze jednego kurczaka. No właśnie. Tada! Dobra, kurczak, jesteś wolny. Chcesz, to idź. A jak nie, to to. Dobra. Nie chciał wyjść. <laughs> Tutaj ogółem taki fajny teren znaleźliśmy, ale oczywiście ktoś tam... Ludzie musieli się wepchać. Ale już dobrze. Znaczy nie dobrze, no ale... Co ja im mogę zrobić? Będę musiał do właściciela napisać, że nie pytali się o zgodę, a byliśmy tutaj pierwsi. Ale ba.
Odłożę jeszcze trzcinę i kończymy. Tak, to był tylko taki odcinek informacyjny. To nie był zwykły. Trafię? Trafiłem. Jej. O. Skończymy na craftingu. Oj. Nie tu. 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 Dobra. No i to by było na tyle. A nie, jeszcze nie na tyle. Jeszcze jest jedna sprawa. Czy chcielibyście jutro odcinek z Lola? Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach. I to by było już to jest koniec. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, polecajcie znajomym. Pa, pa.